Antek Królikowski wydał oświadczenie. Wyjaśnia, jak wyglądało zatrzymanie, nie zażywam narkotyków. Antek Królikowski, 34 litry, został zatrzymany przez policję. W sobotę 18 lutego mundurowi poddali kontroli aktora i jego auto. Królikowski był trzeźwy, ale narkotest wykazał, że zażywał substancje odurzające. Informację tę potwierdził Super Expressowi menadżer Gwiazdora. Antek Królikowski po kilku godzinach przesłuchań na komendzie na warszawskiej Woli w nocy wydał oświadczenie, które publikujemy jako pierwsi. Ujawnia, że ktoś wezwał na niego policję i zapewnia, że nie bierze narkotyków. Antek Królikowski został zatrzymany przez policję. Do zdarzenia doszło w sobotę 18 lutego o godzinie 16:40 przy ulicy Kolejowej w Warszawie. Patrol policji zatrzymał auto aktora. Antek był trzeźwy, ale został poddany narkotestowi, który wykrył, że zażywał on substancje odurzające. Informację tę potwierdził przedstawiciel aktora. Wbrew temu, co piszą media, Antek nie świętował urodzin w lokalu w pobliżu miejsca zatrzymania, mówi Super Expressowi menadżer Królikowskiego. Przedstawiciel Antka Królikowskiego przekazał nam również, że aktor zgadza się na publikację wizerunku. Królikowski był przesłuchiwany na komendzie policji na warszawskiej Woli. Po wyjściu, w środku nocy opublikował oświadczenie, w którym wyjaśnił całą sytuację. Do zatrzymania doszło około 16 przy ulicy Karolkowej 16, zaraz po tym, jak wyjechałem z mojego mieszkania do Asi, aby spotkać się z synkiem. Funkcjonariusze z uwagi na otrzymane zgłoszenie, że o tej godzinie i w tym miejscu pojawię się rzekomo pod wpływem nielegalnych substancji, czekali na mnie w okolicy miejsca zamieszkania. Zostałem zatrzymany do kontroli. Alkotest wykazał, że jestem trzeźwy. Jednak narkotest wykrył THC, którym wspomagam moje leczenie i którego używałem poprzedniego wieczoru. Wykonano badanie krwi, oczekujemy na wyniki. W przypadku regularnego stosowania medycznej marihuany, nawet w małych ilościach, stężenie może się utrzymywać, mimo że w dniu zatrzymania nie używałem konopi. Chciałbym zaznaczyć, że nie zażywam narkotyków, co wykazały dzisiejsze testy, więc bardzo proszę o zaprzestania pomówień. Ponadto tegorocznych urodzin nie świętowałem w żadnym warszawskim klubie, napisał w oświadczeniu Antek Królikowski.
Badania naukowe potwierdzają, że stosowanie medycznej marihuany działa terapeutycznie w przypadku leczenia stwardnienia rozsianego, na które cierpi od lat Antek Królikowski. THC, które wykrył narkotest, to składnik marihuany, który negatywnie wpływa na zdrowie. Jak myślicie, kto mógł wezwać na aktora policję?